Proszę Państwa, zanim przejdziemy do materiału, to nie bez powodu stoję tutaj z tą oto piękną koszulką. Jest to oryginalna koszulka Santini, mistrza świata z naprawdę zacnymi podpisami, ale pozostańcie do końca tego filmu, bo będzie konkurs, w którym to Wy będziecie mogli wygrać za darmo tą koszulkę. A teraz nie pozostaje mi nic innego, jak zaprosić Was na najważniejszą imprezę w kolarstwie przełajowym. Tak więc witam Was na Mistrzostwach Świata we Francji, w Lievin. Dobra, koniec tego jakże epickiego początku, tak więc pakuję samochód i wyruszam do Belgii, bo tam jest mój pierwszy przystanek, żeby odwiedzić swoją belgijską rodzinę. No i udaję się na mecz przyszłego Wojtka Szczęsnego, czyli Olka, który miał naprawdę parę świetnych interwencji. No a piłka nożna to przecież taki, możemy powiedzieć, sport narodowy tuż przed kolarstwem. No ale z Belgii udaję się do Lievin, około półtorej godzinki drogi, tak więc niedaleko miejscowość tegorocznych Mistrzostw Świata. Cała logistyka tej imprezy jest świetna, bo zostawiacie swój samochód na jednym z wielu parkingów, wsiadacie w specjalnie podstawione autokary, no i one już wiozą was prosto na trasę, a po drodze możecie sobie podziwiać tą zachodnią architekturę. Później jeszcze chwila spacerku, ale już wszyscy wiedzą, gdzie iść, bo jest odgrodzona droga i oczywiście wiele osób z tymi tęczowymi elementami, no i gdzieś tam się zaczynają przedzierać dźwięki mistrzostw, ale co ja wam będę mówił, sami zobaczcie, jak to jest na miejscu. Jak widzicie, atmosfera jest niesamowita, to kolarstwo przełajowe to jest zupełnie co innego na zachodzie niż u nas. No i czy Belgowie, Holendrzy, czy Francuzi, oni po prostu kochają takie imprezy, to jest dla nich dosłownie święto. Przypominam, że to dopiero pierwszy dzień tych indywidualnych zmagań, bo w piątek mieliśmy jeszcze sztafetę, a już było tyle ludzi, może dziesięć, piętnaście, może dwadzieścia tysięcy, ciężko tutaj oszacować na oko, ale naprawdę zachodni kibice to kochają. Fajnie też było to wszystko rozplanowane, bo w sobotę mieliśmy wyścig elity kobiet, a w niedzielę wyścig elity mężczyzn, czyli dwa najważniejsze wyścigi rozłożone na sobotę i niedzielę, żeby oczywiście przyciągnąć jak najwięcej kibiców.
Moje ulubione, czyli sztuka schodzenia w kaloszach. Takiego orła mogę wygi-, o, już, już tańczę. Wszystko fajnie, ale moje kalosze nie mają w ogóle żadnego gripa, żadnej przyczepności. Tak więc muszę uważać, bo można zaliczyć naprawdę niezłą glebę, spektakularną. Tutaj się kibicuje każdemu, nawet ostatnim zawodniczkom. Jak widzieliście, Lucinda Brand popełniła mały błąd, albo nie widzieliście, ale Lucinda Brand popełniła mały błąd na tym ostatnim podjeździku. No i Fem van Empel zyskała przewagę i zdobyła z taką dosyć już dużą przewagą na ostatniej prostej tytuł Mistrzyni Świata. Jak widzieliście na ujęciach, jest dzisiaj mnóstwo ludzi, tak obstawiam w granicach dwudziestu tysięcy może. A jutro zobaczycie, co się jutro będzie działo, bo obstawiam, że przyjdzie dwa razy tyle. No ale zobaczcie sami, co się dzieje przed dekoracją.
In third place and winner of the bronze medal, representing the Netherlands, Puck Pieterse! Lucinda Brand! In first place, once again, U C I World Champion and winner of the gold medal, representing the Netherlands, Fem van Empel!
Tak więc dla zawodniczek i zawodników ten dzień się już kończy. Mamy odegranie ostatniego hymnu Holandii czy Niderlandów, tak chyba się powinno teraz mówić. No ale dla kibiców ten dzień nadal trwa, bo pamiętajmy, że cały weekend to jest dla nich święto, tak więc nie ma chwili oddechu, trzeba czerpać pełnymi garściami. No i zobaczcie, jak to wygląda już po wyścigach. Oczywiście nie może się obejść bez aftera, pamiętajcie, after musi być, zobaczcie, jak to tutaj wygląda. W ogóle ciekawostką jest to, że dosyć dużo francuskich żo- żołnierzy się tutaj kręci z dużymi karabinami, no i z tymi giwrami obserwują każdego tak naprawdę, kto się rusza, tak więc no bezpieczeństwo na najwyższym poziomie, nie ma co. Jak widzicie, jak nagrywałem podium, to było tu full ludzi, ale teraz mogę sobie podejść w końcu do pierwszej barierki. Tak się nie robi, bo tam jest ogólnie strefa zamknięta, tak więc jeżeli chcecie wchodzić na podium, to nie róbcie tego, bo siara. Mistrzowie.
Kto więcej wypił piwa? Bo tu się dużo piwa pije. Dobra, odsunąłem się trochę od tej strefy z muzyką, żeby mi YouTube nie zdjął za prawa autorskie. Warto zauważyć, że harmonogram jest tutaj bardzo skrupulatnie układany i w taki sposób, żeby kolejny wyścig nie startował w tym samym czasie, co jest dekoracja, żeby kibice mogli sobie zobaczyć i dekorację, i później pójść zobaczyć wyścig. Tak więc ten czas kibica jest tutaj bardzo szanowany. Jak widzicie, w ogóle tutaj jest taki tor B M X-ów, bardzo ładny. W Belgii dużo mają takich B M X-owych torów, bo u młodych zawodników popularne jest to, że kiedy zaczynają swoją przygodę z kolarstwem, właśnie zaczynają od B M X-ów. A czemu? Po to, żeby poprawić swoją technikę i nauczyć się tej techniki, bo gdzieś tam B M X-y są na tyle, na ta-, taką specyficzną konkurencją, gdzie ta koordynacja na rowerze i właśnie ta technika jest ultra istotna. No i to potem im pomaga, żeby mieć lepsze panowanie nad, nad rowerem, czy to na przełaju, szosie i tak dalej, i tak dalej. Na dzisiaj koniec, tak więc teraz trzeba iść się najeść croissantów, bo nie było kiedy, ale trzeba zwrócić uwagę przede wszystkim na pogodę, bo organizatorzy trafili idealnie, zarówno w soboty, jak i w niedzielę mieliśmy słoneczko, około pięć do dziesięciu stopni, ale to słońce naprawdę było świetne, bo nie czuło się tego zimna, no i jeszcze poprzez tą atmosferę kibicowania, e, to naprawdę było dosyć cieplutko. E, no i, e, warto zwrócić uwagę, że nie mieli, nie mieliśmy opadów, tak więc nie było takiego lejącego się błota. To błoto było utwardzone. Nie wiem, czy ktoś z Was kiedyś na takim jeździł, ale jest, na pewno jest dla kolarzy nieprzyjemne, no bo gdzieś tam przytrzymuje te opony, bo się mocno lepi do roweru czy do opon. Tak więc, e, to takie, powiedzmy, bardziej utwardzone błoto nie jest wcale takie przyjemne, ale pogoda jak najbardziej dopisywała. Dzień numer dwa. Rano trochę przymroziło, tak więc trasa jest mocno utwardzona, ale zobaczymy, bo jest słońce, więc może to wszystko puści. Zaraz idziemy na start, zobaczyć, jak się przygotowują juniorzy. No i zobaczcie, jak w ogóle ta poranna trasa wygląda, bo jest dosyć mocno oszroniona. Mega klimatyczne są tutaj poranki, że tak sobie przychodzicie. Kibice się jeszcze też rozgrzewają, tak samo jak zawodnicy. Jest taki spokój, zawodnicy sobie jeżdżą po trasie i tak wiecie, taka jest cisza przed burzą.
Jesteśmy przed startem juniorów i bo zobaczcie, ile jest ludzi na juniorach. To jest niesamowite, bo te wszystkie wyścigi są w jeden dzień, więc ludzie jak już przychodzą, czy to na elitę, czy na, czy to na elitę mężczyzn, czy na orliczki, no to już też chcą zobaczyć juniorów i naprawdę są tłumy, tak więc no mega atmosfera. Ile tu jest ludzi! Patrzcie, co, co tu się dzieje w ogóle! Patrzcie! To jest religia! Religia! Jak widzieliście, wyścig juniorów był naprawdę ciekawy, a w szczególności warunki, które się zmieniały, bo na początku ta trasa była taka zamarznięta, utwardzona, a później to wszystko zaczęło puszczać, no bo wyszło słoneczko, no i od razu temperatura rosła, tak więc trzeba było przewidzieć, żeby nie dać zbyt dużej ilości powietrza do opon, no bo robiło się ślisko. No i było widać na pierwszej rundzie po tym Austriaku, który nie wyrobił w zakręcie, gdzieś tam się ślizgnął, no i zaprzepaścił swoją szansę na powiększanie przewagi. E, tak więc wyścig bardzo ciekawy. Niestety pechowo dla Polaków już po samym starcie Max Matiasik leżał w, w dosyć dużej kraksie, natomiast Kacper Mizuro zaliczył bodajże dwa defekty, tak więc to pechowo, ale takie uroki tych jednodniowych mistrzostw świata. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę, ale ta synchronizacja tutaj, no po prostu bajka. Idealnie. Teraz wyczytują orliczki na start, ale zobaczcie, coraz bliżej wyścigu elity mężczyzn i tyle jest tutaj kibiców, że już czasami ciężko się poruszać. No, na oko, spokojnie, dwa razy tyle co wczoraj, a myślę, że będzie jeszcze więcej.
Normalnym jest, że jak jesteśmy we Francji, no to jak przyjeżdża Francuska czy Francuz, to jest po prostu największy szum.
On the way towards the finish area.
Widzicie, ludzie wszędzie wchodzą na każde drzewo, na które da się wejść, żeby widzieć to wszystko z góry. Tutaj siedzą kolejni. Tak więc zbliżamy się do końca, przed nami punkt kulminacyjny, czyli wyścig elity mężczyzn. No i wyobraźcie sobie kilkadziesiąt tysięcy ludzi w jednym miejscu, jak to logistycznie musi być rozegrane i ten aplauz. Jeśli nigdy nie byliście na zachodzie na jakimkolwiek wyścigu, to polecam, żeby poczuć to na żywo, bo to jest coś niesamowitego. No i też za to kocham tą dyscyplinę, kolarstwo przełajowe, kawałek pola, wyznaczona trasa, no i tyle tysięcy ludzi w jednym miejscu, żeby dopingować swoich ulubieńców. No i Mathieu pojechał. To już jest pierwsza runda i już taka przewaga. No to jest niesamowity gość po prostu. Ale kibice wierzą. Tu da się odczuć w ogóle atmosferę w atmosferze, że większość kibiców jest jednak za Woutem van Aertem. Ma on niesamowity tutaj aplauz. I słyszycie te odgłosy, to są odgłosy uderzania w bandy. Coś niesamowitego.
No i to by było na tyle, tak więc Mathieu van der Poel zdobywa swój siódmy tytuł Mistrza Świata w kolarstwie przełajowym i tym samym wyrównuje rekord należący do Erika de Vlaeminka, który również zdobył tych tytułów siedem. No ale zobaczymy, bo patrząc na formę i takie możliwości Mathieu van der Poela, to myślę, że będzie on walczył o powiększenie tego rekordu w kolejnych latach. Ale również y, trzeba powiedzieć, że to był świetny wyścig dla Wouta van Aerta, który jechał naprawdę bardzo mocno. Kto wie, gdyby le lepsza pozycja na starcie, gdyby ten lepszy start i brak upadku, e, no to może Wout van Aert byłby w stanie tutaj powalczyć z Mathieu van der Poelem, no bo myślę, że wszyscy chyba chcieli zobaczyć taki zacięty finisz do samego końca, e, no ale na to jeszcze będziemy musieli poczekać. Trzeba również pochwalić Thibau Nysa, no bo to był dla niego świetny sezon, zdobył przecież tytuł Mistrza Europy, no i teraz jego pierwszy medal Mistrzostw Świata w elicie. Piękny wyścig, walka do samego końca, no i oczywiście ten brąz jak najbardziej się należy. Niestety dla reprezentacji Polski no były to pechowe mistrzostwa, ale tak bywa. Jedynie Antonina Białek wywalczyła dwudziestą lokatę w elicie kobiet i była to naprawdę bardzo dobra jazda tej zawodniczki. No ale tak bywa, upadki, defekty, no i niestety wyniki mówią same za siebie. To nie mogło się udać z takim pechem, ale kto wie, zobaczymy, jak kolejny sezon będzie wyglądał. Miejmy nadzieję, że w końcu trafimy na zawodnika, który będzie mógł tutaj nawiązać walkę z samą czołówką. Bardzo Wam dziękuję, że byliście do końca, ale jeszcze nie odchodźcie, bo zaraz będzie zapowiedziany konkurs. No i dla tych osób, które zostały do tego momentu, mówię, że jest do wygrania koszulka Mistrza Świata. To wiedzą chyba wszyscy, którzy śledzą moje media społecznościowe, ale podpisana przez trzech mistrzów świata w kolarstwie przełajowym. Tak więc tutaj taka specjalna informacja dla tych, co zostali do końca, ale zapraszam już do zapoznania się z konkursem. Teraz coś, na co wszyscy czekali, czyli konkurs, a do wygrania ta oto piękna koszulka. Za chwilę pojawi się film, na którym pewna osoba, nic więcej nie mówię, wypowiedziała zdanie zachęcające Was do subskrypcji tego kanału. No a zadanie jest proste, kto wypowiedział te słowa. I teraz pierwsza osoba, która w komentarzu pod tym filmem napisze imię i nazwisko tej osoby, wygrywa tą koszulkę. Tak więc nie pozostaje mi nic innego, jak życzyć powodzenia.
So we have here a super talented guy. Follow his channel. Subscribe.